Krótko mówiąc, chodzi o to, aby przedstawioną tutaj liczbę, opis jest dosyć skomplikowany, zamienić na iloczyn ósemki i pewnej liczby całkowitej. Przedstawię dwa bardzo podobne i bardzo proste rozwiązania. W każdym z nich wykorzystam inny wzór skróconego mnożenia. Na początek zapiszmy matematyczną wersję tego opisu. Mamy kwadrat różnicy dwóch dowolnych liczb parzystych. Pierwsza liczba parzysta, powiedzmy dwa razy pewna liczba całkowita n. Odejmujemy od tego drugą liczbę parzystą, czyli dwa razy pewna liczba całkowita m i podnosimy to do kwadratu. Do tego dodajemy różnicę kwadratów tych liczb, czyli pierwsza liczba parzysta do kwadratu odjąć druga liczba parzysta dwa razy m do kwadratu. To jest punkt wyjścia. Teraz podnosimy do kwadratu tę różnicę zgodnie ze znanym wzorem skróconego mnożenia. To po pierwsze będzie kwadrat dwa n, czyli od razu cztery razy n do kwadratu. Następnie odejmujemy od tego podwojony iloczyn tych dwóch liczb, czyli dwa razy dwa n razy dwa m. Mamy tutaj łącznie trzy dwójki pomnożone przez siebie, czyli osiem razy n razy m i do tego na koniec dodajemy kwadrat tej liczby, czyli cztery razy m do kwadratu. Idziemy dalej. Mamy tutaj dodać to do kwadratu, to będzie tak jak tutaj cztery n do kwadratu. Następnie odejmujemy dwa m do kwadratu, czyli to samo cztery m do kwadratu. To będzie równe. Zobaczmy, mamy tutaj przede wszystkim możliwość zredukowania tych dwóch składników i pozostanie nam jedynie cztery n kwadrat plus jeszcze raz cztery n kwadrat, czyli osiem n razy do kwadratu, już jest ósemka, minus ponownie jest ósemka, osiem razy n razy m. No i już, teraz wystarczy wyłączyć ósemkę przed nawias, a w nawiasie dostaniemy, moglibyśmy jeszcze wyłączyć to n, ale po co? Mamy n do kwadratu minus n razy m. Zauważmy, że tutaj jest różnica kwadratu i iloczynu liczb całkowitych, zatem z całą pewnością to jest liczba całkowita, jeśli tylko n i m to są liczby całkowite. A takie coś zakładamy już od samego początku. Także w tym momencie już dowód w pierwszej wersji jest zakończony.
W drugiej wersji nie będziemy podnosić do kwadratu, za to zajmiemy się różnicą dwóch kwadratów. Jest na to wzór skróconego mnożenia. Tutaj jednak wyłączymy dwójkę przed nawias, ale ta dwójka również jest podniesiona do kwadratu. Mamy kwadrat, który obejmuje również dwójkę, więc dostaniemy przed nawiasem cztery, a w nawiasie będzie n minus m do kwadratu. Tymczasem tutaj mamy różnicę dwóch kwadratów, więc dostaniemy różnicę pomnożoną przez sumę. W pierwszym nawiasie będzie różnica tych liczb dwa n minus dwa m, a w drugim nawiasie dostaniemy sumę dwa n dodać dwa m. Teraz przepisujemy pierwszy składnik. Na razie jeszcze go zostawiamy w spokoju. I uwaga, tutaj przed ten nawias możemy wyłączyć dwójkę, a przed ten nawias wyłączyć tę dwójkę, drugą dwójkę. No to obie dwójki zapisane na początek dadzą nam cztery. I w pierwszym nawiasie będzie n minus m, o, to samo co tutaj, a w drugim nawiasie będzie n dodać m. No to już widać, do czego zmierzamy. Teraz możemy wyłączyć wspólny czynnik, tylko tutaj bez kwadratu. Przed nawias dostaniemy przed nawiasem cztery razy n minus m. I uwaga, co będzie w nawiasie. Pozostanie drugie n minus m z tego kwadratu. Może napiszmy w nawiasie, nie jest to konieczne, ale może być. I teraz do tego dodajemy ten nawias. On pozostanie, czyli no niech będzie w nawiasie, też nie jest potrzebny, ale spokojnie możemy go zapisać. Brak nawiasu, gdy jest potrzebny, to jest błąd, a pisanie nawiasu, gdy nie jest potrzebny, na pewno błędem nie jest. W każdym razie dodajemy tutaj w tym kwadratowym nawiasie n i jeszcze jedno n, ale mamy minus m plus m, więc to ulegnie redukcji i dostaniemy dwa n. No to może od razu dwójkę z tą czwórką pomnóżmy, dostaniemy osiem razy i tutaj mamy n minus m, a z drugiego nawiasu pozostanie nam już tylko jedno n. No i teraz możemy jeszcze to zamknąć w nawias kwadratowy i koniecznie podkreślamy, że ten czynnik to jest liczba całkowita, jeśli tylko nasze n i m są liczbami całkowitymi. Chodzi o to, że tutaj nie ma na przykład dzielenia, które spowodowałoby, że dostaniemy powiedzmy wartość trzy czwarte, co po pomnożeniu przez osiem dałoby wtedy szóstkę, a szóstka już przez osiem nie jest podzielna. Istotą tego dowodu jest wykazanie, że obok ósemki jest czynnik całkowity.